Zadanie. Krawędzie podstawy prostopadłościanu wynoszą dwa centymetry i sześć centymetrów. Oblicz wysokość tego prostopadłościanu, jeśli jego pole powierzchni bocznej stanowi trzy czwarte pola całkowitego. W zadaniu mamy podane wymiary. Jednostki będziemy pisać głównie w odpowiedziach. No i co my tutaj mamy? Od czego zacznijmy? Otóż widzimy, że bardzo łatwo obliczyć pole podstawy. W polu podstawym naszego prostopadłościanu jest prostokąt dwa razy sześć to dwanaście. Dalej czytamy, że tak jak mówi tutaj treść zadania, że pole powierzchni bocznej stanowi, czyli równa się trzy czwarte pola całkowitego. Więc zapiszmy to. Pole powierzchni bocznej to jest trzy czwarte pola całkowitego. No i w tego typu zadaniach albo podchodzisz do zadania logicznie, a jak trochę jest problem w znalezieniu rozwiązania, no to możemy po prostu stosować wzory. Jakie mamy tutaj wzory związane z tym zadaniem? Jak mamy pole boczne i pole całkowite, no to można byłoby napisać wzór na pole całkowite naszej bryły, czyli w tym wypadku to mamy dwie podstawy, dolna i górna, i pole boczne, czyli cztery ścianki po bokach. No i co tutaj możemy zrobić? Jak mamy ten wzór, no to zastanówmy się, czy możemy tutaj wstawić coś zamiast pola całkowitego. Mamy pole całkowite? Nie, nie mamy. No to przepiszmy. Czy mamy podstawę? Mamy. Przecież mamy dwunastkę. Więc napiszmy dwa razy podstawa, czyli dwa razy dwanaście. Czy mamy pole boczne? No tak może nie do końca, ale mamy wyrażenie opisujące pole boczne. To jest trzy czwarte pola całkowitego, więc tutaj zamiast tego wyrażenia wstawmy P C. I co się okazało? <laughs> Mamy jedno, jedną niewiadomą w jednym równaniu, czyli jest to do obliczenia. Teraz poprzerzucamy stronami. P C zostaje z lewej strony, trzy czwarte P C przerzucamy na lewą stronę, zmieniamy stronę, zmieniamy znak, minus trzy czwarte P C równa się, a tutaj liczba do wymnożenia, czyli dwadzieścia cztery. Tutaj mamy jedno P C, czyli cztery czwarte minus trzy czwarte, to będzie jedna czwarta P C równa się dwadzieścia cztery. Jak to wszystko pomnożymy przez cztery, no to mamy dwadzieścia cztery razy cztery, dziewięćdziesiąt sześć jednostek. Pamiętamy, że będą centymetry kwadratowe, ale jednostki damy tylko przy odpowiedzi.
Ok, no i co możemy zrobić? Mamy pole całkowite dziewięćdziesiąt sześć. Jeżeli tutaj byśmy wstawili właśnie dziewięćdziesiąt sześć, no to obliczymy pole boczne, więc zróbmy to. trzy czwarte razy dziewięćdziesiąt sześć, tu się skróci na cztery, dwadzieścia cztery razy trzy, siedemdziesiąt dwie jednostki. Jak mamy pole boczne, no to zwykle ten poprzedni krok służy nam do wyznaczenia kolejnego kroku. Czyli jeżeli mamy siedemdziesiąt dwa, to jest duża szansa, <laughs> że siedemdziesiąt dwa posłuży nam w kolejnych obliczeniach. Bo co to jest pole boczne? Może narysujmy. Mamy sześć razy wysokość, dwa razy wysokość i z tyłu mamy takie same dwie ścianki, prawda? sześć razy h i dwa razy h. I widzimy, że pole boczne to jest właśnie taka oto siatka pola bocznego. Więc albo pamiętasz wzór, tylko że ten wzór jest dosyć po macoszemu potraktowany w szkole podstawowej i średniej i bardzo rzadko można go spotkać, że pole boczne to przecież, zauważ, to jest to obwód podstawy razy wysokość. To jest przecież wzór na pole prostokąta. Bok razy bok, gdzie O B to jest suma tych wszystkich liczb na dole. Albo możesz pole boczne rozpisywać jako sumę ścian. sześć razy h, dodać dwa razy h, dodać sześć razy h, dodać dwa razy h i równa się siedemdziesiąt dwa. Skoro mamy ten wzór, to go przećwiczmy. Obwód sześć dodać dwa, dodać sześć, dodać dwa, czyli obwód podstawy naszej bryły, no to jest szesnaście, prawda? Te liczby dolne zostały zsumowane. No i wstawiajmy to, co mamy do wzoru. Pole boczne mamy? Mamy siedemdziesiąt dwa. Obwód mamy? Mamy to szesnaście, no i h do obliczenia. Jak podzielimy to jeszcze na szesnaście, otrzymujemy po skróceniu, że h to jest cztery i pół jednostki, czyli centymetra. Mamy już wysokość, przejdźmy do odpowiedzi. Wysokość tego prostopadłościanu wynosi cztery i pół centymetra. I to koniec naszego zadania. Pozdrawiam.